Jeżeli miałeś jakiekolwiek problemy w Anor Londo, utknąłeś w tej lokacji lub chcesz się po prostu nauczyć ją szybko i łatwo przechodzić, ten film jest właśnie dla Ciebie. Cześć! Pokażę Wam, jak przejść Anor Londo. W miarę szybko, bezproblemowo, no i oczywiście razem z pokonaniem jednego z najtrudniejszych bossów w grze. No to zaczynajmy. Zbiegamy na dół. To jest chyba dla wszystkich oczywiste, no ale pokażę tu wszystko, co robię w miarę, żeby nie było żadnych niedomówień. Nie zajmie to wiele czasu, tą lokację naprawdę można ekspresowo przejść. Ekspresowo zdobyć naczynie władcy, bardzo ważny element fabularny, przedmiot fabularny, który też bardzo ułatwia rozgrywkę. Tutaj tych wszystkich strażników skipujemy, nie walczymy z nimi. Chyba że ktoś chce pozgarniać lód w tych skrzyniach. Mi to było niepotrzebne w tym playthroughie, więc nawet się nie zastanawiałem, skipnąłem wszystkich tych strażników. Od razu tutaj właśnie po lewo jest ognisko. Warto je sobie wziąć, żeby nie musieć później biegać ewentualnie z fortecy Sena, jakby ktoś się tu wyrąbał. Okej, od razu z ogniska naprzeciwko lecimy do windy. Ona na razie będzie na nas czekać, jak ją uruchomimy, będzie jeździła góra-dół. Jeżeli będzie na samym dole i skoczysz na dół, no to prawdopodobnie zginiesz, bo jest to całkiem wysoko. I tutaj na dzień dobry nas powita stary znajomy, gargulec dzwonu. Niby jest to reskin bossa, niby to jest trochę takie leniwe, no nie, że jest tu ten gargulec, go po prostu wkleili jako moba, ale to też ładnie pokazuje, jak bardzo sprogresowała postać, no nie, bo z tego, co mi się wydaje, z tego, co zauważyłem, ten gargulec albo jest nawet odrobinę silniejszy od tego bossa, albo jest mniej więcej tak samo silny, no nie? Na pewno nie jest tak jak z Kaprą, że ten Kapra jest dużo, dużo słabszy, jak jest reskinowany. Okej, uwalony na parę ciosów, no bo jednak był ten potężny progres w broni. Teraz mam bodajże plus 8, a z gargulcami walczyłem, miałem plus 4 czy coś takiego. Tędy wychodzimy. Tutaj bardzo wielu graczy się początkujących gubi, nie wie, którędy iść. Zaraz po zejściu z windy trzeba wleźć na ten gzyms, tam zeskoczyć na niego wleźć. Tutaj teraz przez dziurę w szybie można sobie elegancko przejść. Są tu banda irytujących mobów i bardzo niefajny fragment, taki powiedzmy platformowy. Tych sobie wykańczamy, bo oni by nas zaczęli gonić. Także lepiej ich wykończyć, nie próbować przebiec. Poza tym, że zaczęliby nas gonić, to jeszcze rzucają szmaciarze nożami. Nie wiem, chyba też mają jakiegoś irytującego backstaba jak złodzieje, ale nie jestem tego 100% pewny. I tu jest właśnie ten element platformowy, chodzenie po tych takich belkach stropowych.
Z tymi strażnikami obrazu, bo tak się ten mob nazywa, na nich. No i można wyblokować te noże, którymi będą do nas rzucać. Bez problemu można je zablokować bronią, prawie nic ci wtedy nie zrobią. Jak grasz jakiegoś no-hita albo coś takiego, no nie, albo nie chcesz po prostu bardzo zostać uderzonym, no to często się ich tu luruje łukiem, no ale to nie gram no-hita, to nie będę się bawił w takie rzeczy. Po prostu wyblokuję te noże i ich zatłukę, bo mam ich na jednego strzała. Można użyć chodzenia wolnego, żeby mieć pewność, że się nie spadnie, bo spaść tu jest bardzo łatwo. I trzeba też uważać na to, jak są te moby, na lokowanie kamery. Jak zlokujesz kamerę, to miałem sytuację, że mnie ta kamera potem ściągnęła w dół i mnie zabiło. Bo miałem zlokowaną na mobie i dalej to. On leciał w dół i mnie pociągnął za sobą. Nie wiem, nie mam pojęcia, <laughs> dlaczego się tak stało, ale miałem też takie sytuacje. No są tu trzy te moby, wykańczamy ich, przeskakujemy i teraz sobie odblokujemy już taką normalną ścieżkę, taką obrotową windą. W późniejszym etapie gry też to jest dość irytujące, bo tą windą się zjedzie jeszcze niżej. Później nie można tak po prostu przejść, jak teraz będzie można, bo teraz będzie bezpośrednie połączenie z windy do tej wielkiej katedry, no nie? Z tej wcześniejszej windy. A później jak zejdziesz jeszcze niżej, no to nie ma tego połączenia. Tu jest jeszcze jeden gargulec, ale to tam uwalony na pyski nara. Można je na spokojnie minąć, ja tak po prostu dla rozrywki sobie je pozabijałem. Okej, tutaj lecimy i drzwi katedry są zamknięte. Jak wylecimy po schodach, mijamy tych dwóch strażników, bo tu będą też. Ci już się na pewno zagrują. Mijamy dziadów, lecimy w prawo. Okej, nara. I tutaj są z kolei te gargulce bardzo podobne do tych, które nas wyciągnęły tu do Anor Londo. Ich też mijamy. Walka z nimi jest irytująca. Także nie polecam, lepiej ominąć w pizdu, lecieć przed siebie, nie myśleć nawet o tym. Tutaj teraz natrafimy na dość ciężki właśnie fragment. Przy moim powrocie do grania w DS-y to tu się wywalałem bardzo dużo razy. A no wystarczy się tu przerolować przez strzałę tego rycerza. Na razie biegniemy przed siebie, oni nas w życiu nie trafią na tych gzymsach, jak będziesz po prostu biec sprintem albo nawet normalnie biec. Ale w tym miejscu można przerolować tą strzałę, tylko ja szczęśliwie dostałem strzałą w plecy. Nie zrzuciło mnie to, a pozwoliło uniknąć tamtej. Poleciałem do przodu, teraz zakłuję tego rycerza. Można go też sparować, no nie, to on wtedy zazwyczaj spadnie, można go zbejtować na atak, no bo śmietnik blokuje drogę, no nie, i to jest ten problem, że z jednej strony do ciebie strzela, a z drugiej strony ten ci blokuje. Tutaj przechodzimy i na lewo za drzwiami będziemy mieli kolejne ognisko, z tego ogniska już będziemy biegać na bossa, na Ornsteina i Smougha. Otwieramy, zapalamy ognisko No i go. Tak, jeszcze tutaj jest też ukryty set Havela i okultystyczna pałka, która by mi się bardzo przydała. Zapomniałem o tym. Tutaj na tych schodach można pominąć pół lokacji. I ja polecam to robić, bo w tamtej połowie lokacji jest narąbane silnych przeciwników. Jakiegoś tam dobrego lootu nie ma. Jak ktoś jest ciekawy, no to pewnie na luzie może to sobie pozwiedzać, zobaczyć, czy coś fajnego tam znajdzie. Ja nie pamiętam, żeby tam było cokolwiek użytecznego dla mnie w tym ranie. Więc prosto z tego ogniska biegnę na ONS-a, wykorzystując właśnie ten skip na schodach. Tam jest tylko jedno miejsce właśnie, na którym widać ten moment do przeskoku, no nie, to nie da się pomylić, nie da się próbować wyskoczyć w złym miejscu, że tak powiem. No i tutaj mamy legendarnego bossa od From Software, Dual Fight z bardzo szybkim przeciwnikiem teraz prezentowanym na ekranie i no niewiele wolniejszym, a bardzo silnym też drugim. Najbardziej podstawowy sposób na nich to jest najpierw uwalić szybkiego, ponieważ jak i atakować tylko jednego, ponieważ jak zabijemy jednego z nich, to drugi przejmie jego moc, wyhealuje się w pełni, no i się zmieni w taką super wersję siebie, no nie? Bejtujemy ich tak, żeby oddzielić jednego od drugiego, najlepiej filarem. Nie przyjmujemy tak ciosów na mordę, jak ja to przed chwilą zrobiłem. To było niepotrzebne, tutaj znowu. Tylko że mam dobry pancerz, dużo wytrzymałości, dużo życia, no nie, także mogę sobie pozwolić na takie tankowanie. A w momencie jak ktoś tu przyjdzie lżej wytankowaną postacią, no to może się to skończyć już zgonem na ten moment. W tej sytuacji nie atakujemy, chcemy, żeby byli rozdzieleni, bo jeżeli wpadniemy między nich, no to nas po prostu zamęczą. Trzeba ich rozdzielać, można używać tych filarów, ale trzeba uważać, ponieważ ich ciosy przechodzą przez te filary. Jak będziesz stał za blisko, to normalnie dostaniesz hita przez filar, bez problemu. Ornsteinowi zadaje bardzo duże obrażenia, jak widzicie, i nie będzie problemem właśnie go jakoś szybko w miarę wykończyć. Każdy mój cios wytrąca go z równowagi, co ponownie pokazuje, dlaczego wybrałem tą broń, bo nawet na takim bossie, który jest uważany za bardzo ciężkiego, nami pozwala wyprowadzać hity bez żadnej kary praktycznie. No tutaj skillem uniknięte, widzowie. To nie miało nic wspólnego ze szczęściem. Ja wiedziałem, że on tak uderzy. <laughs> Dobra. A tutaj już stricte taka gierka właśnie na rozdzielanie ich. Można niby bronić tarczą uderzenia Ornsteina. Wiadomo, uderzeń Smougha, no to nie polecam próbować bronić tarczą. No ale Ornsteina no to można. Tu mnie nabił jak jebany szaszłyk, no ale to też przeżyłem.
Też moja wytrzymałość, tankowanie ogólne mi pozwala to przeżyć. Gdzie no nie jest to idealnie poprowadzona walka, ale tu umówmy się, że nie był to też idealny run. Dobra, no i ogólnie no to już się powoli kończy ta pierwsza faza. Gdzie Ornsteina po prostu już wykończę chyba w następnym takim jego doskoku jakimś. No tylko jest właśnie problem tym, że ten wertykalny, silny atak tym mieczem, no to różnie z tym trafianiem bywa, no nie? Wytrąca on z równowagi, grubego też pewnie wytrąci z równowagi, ponieważ on ma bardzo dużo tych obrażeń do równowagi, które gwarantują wytrącenie. No, tu na farcie <laughs> przeżyte. No i właśnie tu się odpala animacja, w tym momencie Smough przejmie jego siłę, gdybyś mu zadał jakiekolwiek obrażenia, on się w pełni schiluje. Jeżeli najpierw zabijesz Smougha, no to będzie na odwrót, Ornstein przejmie jego siłę. Przy czym wzmocniony Ornstein, panuje opinia, że jest dużo silniejszy. Ja wzmocnionego Ornsteina pokonałem raz i nie wspominam tego jakoś bardzo dobrze. Nie jest jakiś bardzo trudny, no ale jednak potrafi zaskoczyć paroma rzeczami. No i Smough jak dostanie silnym atakiem, też jest wytrącany z równowagi. Moja taktyka na niego to go właśnie bejtować na ten konkretny atak, bo w nim mam okno na bez problemu, żeby mu hita wywalić. I uważać na szarżę. Szarża zadaje bardzo dużo obrażeń. Może się to skończyć bardzo nieprzyjemnie. Są dwa ataki właśnie Smougha, to jest drugi, na które trzeba zwłaszcza uważać w tego jego drugiej fazie. Jeden to jest szarża, drugi to jest to. No i wszelkie wymachy młotem trzeba brać pod uwagę, że może się to skończyć tym, że on jeszcze odmachnie w drugą stronę. A z tego, no to zazwyczaj nie wykonuje tego odmachu, którego teraz próbował zrobić, ale ten dwuręczny miecz mi zagwarantował, że i tak mu przerwałem ten atak, no nie? Także to akurat bez problemu. No i tu już jest ta walka znacznie łatwiejsza, no nie? Nie trzeba się tam zwracać uwagi na tego Ornsteina, który lata dookoła. Można to na spokojnie, na cierpliwość, że tak powiem, rozegrać. Bejtować ten atak albo ten z wyskoku. I jakoś to będzie. Obrażenia też są zacne, także szybki koniec właśnie tego bossa. Ok, to już się nie bawiłem w odskoki i odbiegnięcia, tylko wiedziałem, że go zabiję. Przy zabiciu Ornsteina jako drugiego, no nie, w walce ze wzmocnionym Ornsteinem, jeszcze wypada pierścień lwa, który tam daje jakieś bonusy do włóczni, chyba że kryty mają lepsze. No ale no nie gram włócznią, to po co mi to? Tutaj wybiegamy na windę, no to żem wybiegł. Te windy działają non-stop, ciekawostka, one są dopasowane rozmiarem niby do Ornsteina i Smougha, no nie? Że jedna jest taka większa, a druga tam taka malutka. To jest chyba ta większa, mi się wydaje. Wyjeżdżamy na górę.
Pyk, tutaj sobie zapalić można od razu ognisko, bo to do tego ogniska będzie się można teleportować też między innymi. I lecimy po naczynie władcy. I już mamy możliwość teleportowania się.